Jestem pszczołą! I witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry na tym kanale Stumble Guys. Tak, tak, ponownie witamy jak co piątek. Tung, tung, jestem pszczołą Stumble Bee, let's go. Go, go, let's go, tak zwane, tak jest, lecimy, au, au. Ale mi fajnie pierdnął. Dobrze, let's go. I hop, a! Znowu mnie bustnęło jakimś cudem. Ale wyleciał. Wow, cyk, a, łatwo. Nie ma tak. Dobra, drugie miejsce będzie chyba. Chyba drugie miejsce będzie. Nie! Pierwsze, jest! Bye, bye. Pivot Pash, jako druga mapa. To lecimy, let's go. I cyk. A, nie bij. Nie bij. O. Łatwo. Hehe. Ktoś został strącony, ale to nie byłem ja tym razem, na szczęście. I cyk, przeskoczony. No. Whip! Oj, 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 oj. Zdążę, uff. Uff. Ledwo. Nie. Bot Bash, nie spadnij, jako finał. Tak jest, lecę go. Lecę go. <laughs> Lecę na go. Oj. Oj, nie umiem skakać. Eee, no chamie. Eee, żółty. Żółty chamie. Zostaw mnie w spokoju. Okej, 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 okej. Na spokojnie. Na spokojnie, ten czerwony się zdenerwował. Chłopak czyna się zdenerwował tutaj. Zostaw mnie. A, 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 skocz! Kur... Pivot Pash, go się do mety i druga próba. Tak jest, bo przegraliśmy ostatnio, niestety. Cyk, atak. Atak na wszystkich. Czemu tu tych tyle baseballistów? Eee, no który mnie kopnął? Który mnie kopnął? Oddam mu zaraz.
Szybko, szybko, nie zdążę. A, zdążę. Łatwo, uciekajmy. E, co to za banany? Kasztany, banany. <laughs> Jak dostał. <laughs> Znowu banan leci, uwaga. Atakują. Cyk. Łatwo. Ląduj, dobrze, leca go. I cyk, łatwo. Easy. Spin go round, ściga się do mety. Leca go. Osiem osób przychodzi, więc trzeba się postarać. Postarajmy się. Oła! Ła. Łatwo. Czy będę w ósemce? To się zaraz okaże, oby tak było. Na razie jestem w szóstce. Nie, piątce. Zostaw czwórka. Cyk, ale łatwo. Lecę go, będę w trójce. W trójeczce, ale bananem dostał. Dobrze, trzecie miejsce. A więc finał to jest over and under. Ściga się do mety. Lecę go, wyścigos. Wyścigos finałowy. Hopa, hopa. Przeskakujemy nad homem. <laughs> E, nie doskoczyłem. Nie, czemu ja spadłem? Co? Co? Czemu ja spadam? Co jest? Gro! Tak się nie robi. Tak się zdecydowanie nie robi. O jest, <laughs> jak mnie wydupcyło. Wstawaj, głupia pszczoło. Oh my god. Spin go round! Trzecia próba. Lecimy, ściga się do mety. Znowu spin go round. Coś często ostatnio się losuje ten on. Ten on. <laughs> Au! Moja pszczoła dostała w łeb! I to nie raz. Nie, nie, nie. No. Teraz weź nadgoń tych szesnastu typów przed tobą, no. Matko święto. Lecę go atakować chamów. Cyk. Dobra, do zrobienia jeszcze. Ratu. I łatwo nadgonione świnie. Tyk. A więc Space Race wylosowany został. No to lecimy. Space'u Race'u. Osiem osób przechodzi, więc trzeba się postarać. I cyk, skaczemy. Cyk. A. Ojojojoj. Cyk, jeszcze jestem w ósemce, więc nie ma tragedii, byle nie spaść jak debil. A będzie dobrze. Ale pospadało jak debilów ile osób. Nice'u, a ten co bananem rzuca? Cyk. O nie. Tak jest, lecimy, drugie miejsce mamy.
O, sam raz na środku. I drugie miejsce. Honey Drop jako finał! Kurde, nice. Trzeba go wygrać. Dawno nie było wygranego Honey. Honey Dropa. Prawie spadłem jak ten debil. Cyk. Aha. O, w dupkę. Oh my god! Nie kliknęło mi się podwójnie skok. Najgorzej. Najgorzej. Oh my god, jestem... O. Czy ty jesteś kasztanem tutaj, halo? Gościu! Oh my god, co on mi zrobił? Co za cham! Co za cham! Uuu, Diverge Cahill. Bierę. Bierę go.